Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych skorpionów na końcówkę grudnia i styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Będę używała Guardian Angel Messages Tarot, będzie przesłanie stali Życie z aniołami i będzie też karta pozytywnej kreacji. Kochani, w opisie filmu znajdziecie informacje na temat czytań indywidualnych. Zapraszam, można pisać do mnie na esmekontakt małpa gmail kropka com. Zajrzyjcie też na moją stronę internetową w w w kropka tarot esme kropka p l. Zapraszam. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Co dla naszych kochanych skorpionów? Jakie energie, jakie potencjały dla Was na końcówkę grudnia i styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Skorpiony, końcówka grudnia i styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Główna energia, karta diabła, piątka mieczy w przeszłości, karta cesarza w przyszłości. O, ciekawe. Pomagać Wam będzie karta świat. Przeszkadzać trochę może paź denarów i rezultat albo rada dziesięć denarów. Okej. Z przełożenia królowa denarów. Tak patrzę, ale tutaj żadnej wody nie widać. Nic w waszym żywiole się nie pokazało. No dobrze. Zobaczmy, co aniołowie tutaj chcą wam przekazać. Jakie przesłanie, jakie wskazówki macie aniołowie dla naszych kochanych skorpionów.
Karta wolności, o pięknie. Yy, już teraz dokładnie rozumiem, bo miałam takie przypuszczenia odnośnie karty diabła. Tutaj w tej talii się ta karta nazywa ego, ale tutaj właśnie chodzi o uwolnienie się. Dobrze. Zobaczmy jeszcze przesłanie kart pozytywnej kreacji. Co tutaj dla naszych kochanych skorpionów? Skorpiony. Karta odpowiedzialności. No tak, jest cesarz. Puścisz to, co nie twoje. Uwolnisz się od fałszywej odpowiedzialności. Słuchajcie, bardzo, bardzo tutaj spójne jest to czytanie i bardzo się cieszę, że dobre wiadomości mam dla Was. Przede wszystkim widać, że, bo mamy w karcie przeszłości mamy piątkę mieczy, a to oznacza, że jakiś rodzaj konfliktu albo z kimś, albo wewnętrzny konflikt na przykład ze względu na to, to co robicie, że coś tutaj mogło, mogłyście czuć, że, że to nie gra, albo jakiś konflikt ze, z jakąś konkretną osobą. Może nie tyle był to konflikt na takiej zasadzie, kto ma rację, chociaż też może w pewnym sensie, co mam takie poczucie, że mógł być w was w jakimś momencie rodzaj jakiegoś takiego uporu, który właśnie był oparty o ego. Na zasadzie, że czasami nawet mo, mo, w takich kartach może się pokazywać coś na zasadzie nie założę, na złość babci nie założę czapki i odmrożę sobie uszy. <laughs> Więc tutaj um, uważajcie, żeby coś takiego nie miało miejsca. Ale też tutaj mi się pokazuje, że przejawy tego już były wcześniej i gdzieś y, macie szansę właśnie w tym czasie, właśnie w styczniu, wyjść poza kontrolę tak jakby swojego ego. Mam takie wrażenie, że będziecie miały szansę po prostu uwolnić się od jakiejś zależności, uwolnić się też od um, tego, że ta energia właśnie y, umysłu, energia, silna energia ego, ale w tym negatywnym znaczeniu tego słowa, y, mam wrażenie, że jesteście w stanie uwolnić się od tej energii, że macie też możliwość wyjść z jakiejś klatki, w której dobrowolnie siedzicie. Tutaj to jest wyraźnie pokazane. Ten ptaszek siedzi sobie w klatce, a mógłby z niej wyjść w każdej chwili. Tylko z jakichś powodów chce siedzieć w klatce, czyli z jakichś powodów nie chce <laughs> założyć czapki i sobie odmraża uszy, powiedzmy, prawda? Więc tu jest w, w tym właśnie w styczniu macie taką możliwość, żeby pokonać Coś, co do tej pory sprawiało ciągłe konflikty, ciągłe problemy. Nie, nie, kompletnie nie wiedziałyście, w, w jaki sposób się zachować, co zrobić, żeby wyjść poza tego typu doświadczenia. I to oczywiście się może przejawiać na przykład w pracy, to może się przejawiać też w relacjach, w związkach, prawda? To, to jest czytanie ogólne, więc yy, może tak być, że w momencie, gdy uświadomicie sobie, że już nie chcecie mieć takich doświadczeń, to po prostu podejmiecie bardzo konkretną decyzję. To jest karta cesarza. Cesarz podejmuje decyzję zgodnie ze swoim dobrem, ale przede wszystkim z dobrem też dookoła, odpowiedzialnością, wzięciem w końcu odpowiedzialności za siebie, za swoje życie, ale też za osoby, które są wokół, prawda? Więc on tutaj włada tą ziemią i wszystkim, całą tą też materią, prawda? Ale przede wszystkim kieruje się w stronę swojej mądrości, swojej wewnętrznej mądrości. Mam też takie poczucie, że ten cesarz jest w stanie właśnie, znaczy wy jako ta energia cesarza jesteście w stanie po prostu zacząć zarządzać tymi wszystkimi okolicznościami, które do tej pory was gdzieś tam przytłaczały. Zazwyczaj podejrzewam, że z jakichś właśnie takich nieciekawych powodów. No, tak jakbyście nie chciały przyznać racji, być może życie wam już pokazywało, że to nie tędy droga, ale mogłyście się upierać po prostu tutaj przy, przy jakimś swoim, prawda? Więc yy, ważną rzeczą będzie też zrobienie jakiegoś rodzaju takiego kroku do przodu na zasadzie uświadomienia sobie, że to nie było dla mnie dobre. Pozwalam sobie na awans w życiu, pozwalam sobie na podjęcie jakichś działań, wyjście z, z tego, co było do tej pory, wyzwolenie się też z zależności, które do tej pory, można powiedzieć, rządziły wami. I wzięcie tej odpowiedzialności na siebie, czyli puścisz to, co nie twoje, uwolnisz się od fałszywej odpowiedzialności. To też jest druga rzecz, bo wcześniej po prostu mogło tak być, że to, co wydawało ci się, że jest twoją odpowiedzialnością, było twoją fałszywą odpowiedzialnością. To, by, to było jakieś fałszywe ego, według starych jakichś paradygmatów, według też starego sposobu myślenia, że jest to odpowiedzialność, a być może po prostu było ci tak wygodnie, być może to miejsce w tej klatce i bycie w czymś, co znane, nawet z jakimś takim brzemieniem, prawda, istnienia, było dla was wtedy lepsze, a teraz możecie sobie uświadomić, że to wcale nie jest dla mnie dobre, że jestem w stanie zrobić więcej, jestem w stanie wyjść poza jakąś strukturę, prawda? No i karta świata też by tutaj to podkreślała, to jest właśnie spojrzenie też właśnie z wyższej perspektywy na jakąś sytuację i być może dopięcie czegoś, ukończenie czegoś, zakończenie może jakiegoś etapu w swoim życiu i wyjście poza to, uświadomienie sobie, że nie masz zamiaru się po prostu już ograniczać, że można wyjść poza całą tą strukturę i no, zadziałać po nowemu już w momencie, gdy jedno, pamiętając właśnie, że jedno się kończy, drugie się zaczyna. Nigdy nie ma tak, że, że, że w momencie, gdy podejmujemy jakąś decyzję, to nie możemy przejść na kolejny poziom zrozumienia. Właśnie po to to jest, że ten nowy poziom świadomości tutaj może być bardzo, bardzo korzystny. No, dodatkowo też jest to karta podróży, wyjazdów, więc też może to być tak, że po prostu ruszycie gdzieś dalej, żeby móc działać już po nowemu, żeby uwalniając się, prawda, od tej całej sytuacji, zrobić krok do przodu. No i kolejna rzecz, mamy pazia denarowego na pozycji, co wam może przeszkadzać. No i to jest, kochani, paź denarowy zazwyczaj w negatywie, nie potrafi się uczyć na błędach, często właśnie buja w obłokach, zwleka, też wymijająco odpowiada. Jak życie mu pokazuje, że coś jest złe, to zaczyna kombinować, ale w, w taki sposób właśnie, że gdzieś tam odwleka, niby ma plan, niby coś tam już, jakiś bilet ma czy coś, to przekłada, przekłada. Tutaj uważajcie na to. Wszelkiego rodzaju tego typu kombinacje będą dla was niekorzystne i nie przyniosą y, tych sukcesów, które tutaj mogą być, a jak najbardziej pokazują się. Bo mamy dziesięć denarów w rezultacie. To jest szansa naprawdę na duży sukces. Szansa też na uświadomienie sobie, że to, przed czym się tak bardzo ukrywałam, ukrywałem w tej klatce, to teraz właśnie może przynieść wielki sukces, jeśli tylko zrobisz, wyjdziesz poza jakąś tą sferę tego komfortu. Jeżeli pozwolisz sobie zrobić większy, taki wielki krok i weźmiesz odpowiedzialność na siebie, jeśli tylko pozwolisz się uwolnić, czy to z jakiejś sytuacji, czy z jakiegoś związku, czy z jakiejś pracy, czy z siedzenia w domu, bo też tutaj może tak być, że ta klatka to jest twój dom, gdzie znajdujesz tysiące sposobów na wytłumaczenie, że nie bierzesz odpowiedzialności za siebie, tylko właśnie nie mogę, bo, nie mogę coś tam, bo.
A tu, tu jest królowa denarów, tutaj jest, kochani, z przełożenia taka energia, że w was się może po prostu obudzić taka potrzeba decydowania o, o tym, w jaki sposób żyjecie, co jest dla was dobre. Może też się obudzić taka potrzeba tworzenia, kreowania tutaj w tym świecie czegoś, czegoś, czegoś wartościowego i czegoś, co będzie dawało wam niezależność i poczucie bezpieczeństwa. To też jest to. No i właśnie ta dziesiątka denarów jako rada jest to karta, która mówi o tym, że warto spojrzeć na swoje dziedzictwo, to, co do tej pory udało wam się zrobić i wykorzystać to wszystko do tego, by dalej tworzyć, by dalej działać, by jeszcze bardziej rozmnażać to wszystko, to co, korzystając już z tego, co zostało zrobione, tak jakby w kolejnych, w kolejnych odsłonach pokazywać kolejne swoje zrozumienie danej sytuacji, danej sprawy, czy jakiegoś projektu na przykład. Tutaj oczywiście to też może być po prostu jakieś środowisko, w którym, w które wejdziecie. Też to może być w ten sposób, bo to też jest karta związana z rodziną albo z jakimś właśnie środowiskiem. Tutaj oczekujcie, możecie też służyć, znaczy mieć możliwość pomocy od innych osób, ale przede wszystkim ta karta mówi o obfitości, o otworzeniu się na tę obfitość, na uświadomieniu sobie, że, że to wszystko, czego potrzebuję, już jest. Wystarczy po to sięgnąć. Po prostu otworzyć się na to, wykorzystać swoje, swoją zdobytą wiedzę, swoje doświadczenia i tak dalej. Poza tym jest to po prostu karta spełnienia marzeń takich właśnie materialnych. Myślę, że jest to też taka, takie uświadomienie sobie, że w momencie, gdy ty podejmujesz już decyzję, robię to czy tamto, uwalniam się z negatywu, uwalniam się od tych rzeczy, które do tej pory mnie trzymały, wychodzę z tej klatki, to wtedy jestem w stanie właśnie odnieść sukcesy, jestem w stanie też, zdobywając zasoby, dzielić się z innymi tymi zasoba-, zasobami, prawda? Też myślę, że w momencie, gdy uwolnicie się, gdy podejmiecie decyzję o tym, że nie chcecie się już dłużej ograniczać, nie chcecie też się dłużej oszuka-, oszukiwać i sabotować gdzieś w tym wszystkim, to cały wszechświat przyjdzie wam po prostu na pomoc, tak jakby, i poniesie tę, tą waszą decyzję ku temu spełnieniu. Tak to widzę. Jeszcze przeczytałabym znaczenie karty anielskiej, karty wolności.
bo jest przepiękne to znaczenie. Możemy teraz uwolnić się od wszystkiego, co nas wiąże i ogranicza w jakikolwiek sposób. Decyzja należy do nas. Przypomnijmy sobie, że jesteśmy istotami wolności i wolność jest naszą naturalną rzeczywistością. Bycie wolnym zależy wyłącznie od nas. Wolność to nie tylko fizyczna przestrzeń, w której żyjemy. Wolność to przede wszystkim stan ducha. Kiedy jesteśmy wolni w swoim wnętrzu, nie ma takiej siły we wszechświecie, która byłaby zdolna do odebrania nam wolności. Przez wyciągnięcie tej karty Bóg i anioły przypominają nam, że źródłem wolności jest bezwarunkowa miłość wobec siebie i innych kreacji Stwórcy. Codziennie róbmy jeden mały krok w kierunku źródła wolności, a wkrótce będziemy z niego czerpali i wspierali innych. Afirmacja. Tworzę wolność przez odnoszenie się z miłością do wszystkich istot i zdarzeń. No kochani, życzę Wam, byście właśnie poczuły taką wolność, taką radość z życia w momencie podejmowania tych decyzji, żebyście były tak podekscytowane i tak radosne, jak te delfiny, które właśnie wyskakują ponad wodę i wiedzą, że nie ma niczego piękniejszego niż niezależność, wolność, niż po prostu życie i nieograniczanie się tutaj w niczym. Tak, taką decyzję, jeśli podejmiecie ta, tego typu decyzje właśnie, które pozwolą Wam uwolnić się z jakichkolwiek więzów właśnie w styczniu, to będą bardzo dobre decyzje. One finalnie przyniosą Wam wiele szczęścia, przyniosą Wam też dużo takiego zrozumienia i też rozwój, bo dziesiątka denarów to też jest rozwój, nie tylko związany z obfitością, ale też rozwój duchowy, wasz wewnętrzny rozwój poprzez y, uświadomienie sobie, że y, to, to przez co do tej pory się y, ograniczałam, ograniczałem, y, stwarzało tylko więcej konfliktów w moim życiu, więcej sytuacji, które nie były dla mnie dobre, prawda? A w momencie, gdy pozwalam sobie uwolnić się od tego, to tworzę nową przestrzeń, a wtedy cały wszechświat, tak jak już mówiłam, pracuje na Twoją korzyść. Za każdą dobrą decyzją, za każdym zamknięciem starych drzwi, a otworzeniem nowych kryją się wszelkie twórcze siły wszechświata, które bardzo, bardzo będą Wam pomagać. Nie tylko wasza gdzieś tam rodzina biologiczna, ale cała rodzina wszechświata, prawda? Cała wspólnota Wszystkie, wszystkie nasze te pozytywne energie będą po prostu wspierać, więc pozwólcie sobie na taką decyzyjność, pozwólcie, zróbcie to z miłości do siebie, zróbcie to z miłości do innych też. Piękne macie karty, cudownie wyjść poza ograniczenia, poza ego, cudownie jest poczuć taką prawdziwą wolność w robieniu tego, co na przykład kochasz robić, więc też na to zwróć uwagę. Pozdrawiam najserdeczniej Was, kochane skorpiony, ściskam Was mocno, no i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Zapraszam, zaglądajcie na kanał. Wszystkiego dobrego. Pa!